Nie całemu ludowi, lecz świadkom uprzednio wybranym przez Boga, nam, którzy z Nim jedliśmy i piliśmy po Jego zmartwychwstaniu. Przykazał nam też, abyśmy ludowi głosili i składali świadectwo, że On jest ustanowiony przez Boga sędzią żywych i umarłych. O Nim to świadczą wszyscy prorocy, iż każdy, kto w Niego wierzy, dostąpi odpuszczenia grzechów przez imię Jego. A gdy Piotr jeszcze mówił te słowa, zstąpił Duch Święty na wszystkich słuchających tej mowy i zdumieli się wierni pochodzenia żydowskiego, którzy z Piotrem przyszli, że i na pogan został wylany dar Ducha Świętego. Słyszeli ich bowiem, jak mówili językami i wielbili Boga. Wtedy odezwał się Piotr. Czy może ktoś odmówić wody, aby ochrzcić tych, którzy otrzymali Ducha Świętego, jak i my? I rozkazał ich ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa. Witajcie w domu. Witam serdecznie wszystkich dzisiaj na tej szczególnej uroczystości, ponieważ chcemy witać wszystkich gości zaproszonych też i najbliższych naszym katechumenom. Dzisiejsza uroczystość ma wymiar międzyzborowy, a więc są wśród nas katechumeni z czterech społeczności. Niesamowite. To jest historyczne nabożeństwo.
Witam pastora Jana Tomczyka, prezbitera, pastora wraz z wspólnotą i z Kościoła Ewangelicznych Chrześcijan Zboru Agapa. Witamy Was bardzo serdecznie. Witam pastora Waldemara Kwiatkowskiego wraz ze zborem Kościół dla Każdego. Chcemy powitać także zbór Syloe z Inowrocławia, którym opiekuje się Tomasz Rosa, tym zborem się opiekuje. A więc jest to wyjątkowa chwila. Za chwilę będziemy oglądać naszych katechumenów, którzy będą ślubować przed naszym Panem swoją wierność. Wiecie, przywołałem dzisiaj tę historię z Dziejów Apostolskich, w której apostoł Piotr wygłosił kazanie w domu Korneliusza. Ponieważ dzisiaj chcemy zadać to samo pytanie, które zadał apostoł Piotr. Czy ktoś może odmówić wody, aby ochrzcić tych, którzy otrzymali Ducha Świętego? Czy możemy odmówić tym, którzy, tym wszystkim, którzy zostali oświeceni przez Ducha Świętego, którzy osobiście doświadczyli Bożego działania, które spowodowało, że przyjęli Jezusa do swego życia? W innym miejscu podczas zwiastowania apostoła Piotra słuchający zadali mu pytanie, co mamy teraz czynić? I Piotr powiedział ważne słowa. Opamiętajcie się i niech każdy z was da się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa dla odpuszczenia waszych grzechów. Ratujcie się spośród tego pokolenia przewrotnego. Oto są przed nami ci, którzy przyjęli słowo, opamiętali się, otrzymali nowe życie w Jezusie Chrystusie. I w sposób świadomy chcą udokumentować przed Bogiem i Jego Kościołem, że należą do Chrystusa. Są uratowani spośród tego przewrotnego pokolenia. I do każdego z nich Pan Bóg znalazł swoją ścieżkę. I w sposób symboliczny wierzymy, że poprzez zanurzenie w wodzie umierają dla grzechu i powstają do życia z Jezusem Chrystusem. Dzisiaj usłyszamy, usłyszymy kilkanaście wypowiedzi, wyznań, ale jak ważnych w Bożym Królestwie. Jak ważnych. Chcemy dzisiaj być posłuszni słowom Pana Jezusa. Idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Całe niebo się raduje wtedy, kiedy jeden grzesznik się opamięta. Czy możemy sobie wyobrazić dzisiaj, jakie święto jest w niebie?
Widzimy, ile osób jest dzisiaj gotowych, by zawrzeć przymierze z naszym Panem. Chcielibyśmy się dzisiaj modlić, aby, aby ten czas był wyjątkowy. Chcemy świętować razem z nimi, cieszyć się, że Ewangelia jest mocą ku zbawieniu dla każdego, kto wierzy. I my tego doświadczamy. Bo usprawiedliwienie Boże w niej jest objawione z wiary w wiarę. Zechciejmy przyjść przed Jego oblicze z radością, z entuzjazmem. On dzisiaj jest pośród nas. Panie Boże Wszechmogący, dziękujemy Ci za ten wyjątkowy moment dla Kościoła. Chcemy wydać świadectwo publicznie, że należymy do Chrystusa, że należymy do Ciebie. Ty pierwszy pociągnąłeś nas do siebie. I dziękujemy Ci, że dałeś nam swego Syna Jezusa Chrystusa. Posłałeś Go, byśmy nie zginęli, ale mieli życie wieczne. Umarłeś na Golgocie, byśmy mogli teraz żyć dla Ciebie. I chcemy być Tobie wierni. I chcemy, by ta wierność, Panie, była do końca naszego życia. Panie, błogosław naszych katechumenów. Daj, abyśmy mogli w tych ważnych chwilach być dla nich wsparciem i wzorem. Bo dla Ciebie nie ma barier wiekowych. Ty jesteś tym, który objawia się, daje nam nowe życie. I to dzisiaj też chcemy ogłosić. Niech imię Twoje będzie wywyższone. Amen. Zapraszam. Trzy ważne pytania. Siostro Joanno, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym i umarł za ciebie na Golgocie?
Wierzę.
Wierzysz, że Jezus przebaczył twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierna Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Ślubuję.
Na podstawie twego wyznania wiary i złożonego ślubowania chrzczę Ciebie w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Amen.
Idźcie na całą ziemię i uczcie wszystkie narody, a kto uwierzy i ochrzci się, nie zostanie bez mojej nagrody.
Karolino, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za twoje grzechy na Golgocie?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierna Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Ślubuję.
Na podstawie twojego wyznania wiary i złożonego ślubowania chrzczę cię w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Idźcie na całą ziemię i uczcie wszystkie narody. A kto uwierzy i ochrzci się, nie zostanie bez mojej nagrody.
Martyno, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym i umarł za twoje grzechy na Golgocie?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierna Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Tak ślubuję.
Na podstawie twojego wyznania wiary i złożonego ślubowania chrzczę cię w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Idźcie na całą ziemię i uczcie wszystkie narody. A kto uwierzy i ochrzci się, nie zostanie bez mojej nagrody.
Bogdanie, zapytuję cię, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł na krzyżu dla twego zbawienia?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierny Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Tak ślubuję.
Na podstawie twego wyznania wiary i złożonego ślubowania chrzczę cię w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Amen.
Idźcie na całą ziemię i uczcie wszystkie narody. A kto uwierzy i ochrzci się, nie zostanie bez mojej nagrody.
Mariuszu, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za twoje grzechy na Golgocie?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Tak, wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierny Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Tak, ślubuję.
Na podstawie twojego wyznania wiary i złożonego ślubowania chrzczę ciebie w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Idźcie na całą ziemię i uczcie wszystkie narody. A kto uwierzy i ochrzci się, nie zostanie bez mojej nagrody.
Adrianie, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za twoje grzechy na Golgocie?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy, jesteś dzieckiem Bożym?
Wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierny Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Ślubuję.
Na podstawie wyznania twojego złożonego ślubowania chrzczę ciebie w imię Boga Ojca, Syna Jezusa i Ducha Świętego.
Idźcie na całą ziemię i uczcie wszystkie narody. A kto uwierzy i ochrzci się, nie zostanie bez mojej nagrody.
Jak zauważyliście, na zdjęciu już mamy zbór Syloe. Przed chwileczką był zbór Betel, zbór Syloe. I do ciebie, Agatko, też mam pytanie. Czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za twoje grzechy na Golgocie?
Wierzę. Wierzę. Tak.
Wierzę. Alleluja. Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierna Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Ślubuję.
Na podstawie twego ślubowania, złożonego ślubowania, chrzczę cię w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Idźcie na całą ziemię i uczcie wszystkie narody. A kto uwierzy i ochrzci się, nie zostanie bez mojej nagrody.
Izabela.
Tak. Kościół dla ciebie, dla każdego.
Tak jest.
Izabelo, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za twoje grzechy na Golgocie?
Tak, wierzę. Tak, wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Tak, wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierna Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Tak, ślubuję.
Na podstawie twego wyznania wiary, złożonego ślubowania, chrzczę cię w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Nowe stworzenie, oto jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam.
Karolino, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za twoje grzechy na Golgocie?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierna Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Ślubuję.
Na podstawie twego wyznania wiary i złożonego ślubowania chrzczę cię w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Nowe stworzenie, oto jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam.
Są wyjątkowe chwile, naprawdę wierzymy w to, każdy przeżywa Bożą obecność. Moniko, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za twoje grzechy?
Tak, wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył ci wszystkie grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Tak, wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierna Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Tak.
Na podstawie twego wyznania wiary i złożonego ślubowania chrzczę cię w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Nowe stworzenie, oto jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam.
Spokojnie, wszystko dam radę. Proszę ręce, złóż. Złóż ręce. Mhm. Grażyno, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za ciebie na Golgocie?
Tak wierzę, tak wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Tak wierzę.
Czy ślubujesz wierność Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Ślubuję.
Na podstawie twego wyznania wiary, złożonego ślubowania, chrzczę ciebie w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Nowe stworzenie, oto jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam.
Natalio, czy ty wierzysz, że Jezus, jest, Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za twoje grzechy?
Tak wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Tak wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierna Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Tak ślubuję.
Na podstawie twego wyznania wiary i złożonego ślubowania chrzczę cię w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Nowe stworzenie, oto jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam.
Henryku, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za twoje grzechy na Golgocie?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierny Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Ślubuję.
Na podstawie twego wyznania wiary, złożonego ślubowania, chrzczę cię w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Nowe stworzenie, oto jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam.
Mamy ten przywilej, że możemy też widzieć Ojca i Syna razem chrzczą się i to jest niesamowite. Łukaszu, czy ty wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym i umarł za twoje grzechy na Golgocie?
Tak, wierzę. Tak.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Tak, wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierny Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Tak, ślubuję.
Na podstawie twego wyznania wiary, złożonego ślubowania, chrzczę Ciebie w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Nowe stworzenie, oto jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam.
Krzysztofa rozpiera radość, ja to widzę i czuję. Krzysztofie, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za twoje grzechy na Golgocie?
Tak wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył wszystkie twoje grzechy i jesteś dzieckiem Bożym?
Tak wierzę.
Czy ślubujesz, że będziesz wierny Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Tak ślubuję.
Na podstawie twego wyznania wiary i złożonego ślubowania chrzczę cię w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Nowe stworzenie, oto jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam.
Mam takie przyzwolenie i mogę powiedzieć, że brat Krzysztof za dwa miesiące skończy osiemdziesiąt cztery lata. Także radość wielka. Boża łaska. Krzysztofie, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, umarł za twoje grzechy na Golgocie?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus przebaczył ci wszystkie grzechy, jesteś dzieckiem Bożym?
Wierzę.
Czy ślubuj, ślubujesz wierność Jezusowi do końca twoich dni na tej ziemi?
Tak, wierzę.
Na, pod...
Wierzę.
na podstawie twego wyznania wiary, złożonego ślubowania, chrzczę cię w imię Boga Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Wiary Syna i za Syna, który Ducha Świętego. Amen.
Nowe stworzenie, oto jestem ja. Stare przeminęło, nowe Życie mam, pewne zwycięstwo Jezus daje nam. Nowe stworzenie, nowe życie mam.
Chcielibyśmy się modlić teraz o to, żeby to, co się wydarzyło, było trwałe, żeby Pan Bóg odcisnął w serca naszych braci i sióstr to, co może zrobić Jego miłość, Jego łaska. Boże Wszechmogący, dziękujemy dzisiaj za tę okoliczność. Dziękujemy Ci za, za to, Panie, że ustanowiłeś w Twoim Kościele, Panie, ten ważny, Panie, moment, kiedy możemy Tobie ślubować, oddawać Tobie życie, Panie. Możemy, Panie, też i mówić, że będziemy wierni Tobie, Panie. Panie, dzisiaj dziękujemy, że Ty chcesz błogosławić dzisiaj też i naszych, Panie, braci i siostry, które, które, Panie, też i zawarły przymierze z Tobą, Panie. Dziękujemy Ci, że w Twoim planie jest to, żeby Twój Kościół, Panie, był dynamiczny, by się rozwijał, Panie. Żeby, Panie, tu na tym miejscu, żebyśmy oglądali, jak Ty zbawiasz, ratujesz. I dzisiaj, Panie, powierzamy Ci naszych braci, nasze siostry, Panie. Daj, by to, co przeżyły teraz, Panie, było wyjątkowe i miało wpływ, to miało wpływ na całe ich życie. Panie, błogosław także i tę uroczystość. Panie, błogosław dzisiaj Twoje słowo zwiastowane. Dzisiaj, Panie, błogosław nas tutaj jako Twój Kościół, Panie. Dziękujemy Ci, że możemy, Panie, stanowić Twój Kościół. Możemy ogłaszać, Panie, że poprzez Twoje słowo, do, Panie, też i dostępujemy zbawienia. Że Ty dajesz nam, Panie, też i cały czas Twoją łaskę i Twoją dobroć, Twoje miłosierdzie. I dzisiaj dziękujemy Ci, że w tym właśnie miejscu możemy dać hołd, uwielbienie. Daj, Boże Wszechmogący, byśmy przez Twego Syna uwielbili także i Ciebie, Panie, tak jak potrafimy, z głębi naszych serc. Niech imię Twoje będzie wywyższone. Amen.